Chciwość deweloperów,
W projektach jest co innego niż tutaj stoi.
złe prawo,
14 rodzin nie może wrócić do swoich domów, a nadzór budowlany za nic nie odpowiada.
chaos przestrzenny,
Deweloper śmieje nam się w twarz.
gorsza jakość życia
4 mieszkania w jednym mieszkaniu w bloku.
i zrujnowane życie lokatorów.
Czuję taką pętlę na szyi.
Czy da się uzdrowić polski rynek mieszkaniowy?
Oblicza patodeweloperki.
Dobry wieczór, Ryszard Cebula. Kontynuujemy uwagę z Łodzi, gdzie tu za moimi plecami miało powstać ekskluzywne osiedle Tuwima Gardens firmy Hreit. Pierwsi lokatorzy mieli się wprowadzić już półtora roku temu, ale deweloper opuścił plac budowy, podobnie jak znajdującą się vis-a-vis tych bloków kolejną swoją budowę o szumnej nazwie Tuwima Sky. Tam miały być po prostu wysokościowce, wieżowce. Proszę Państwa, takich niedokończonych budów firmy Hreit jest w całej Polsce, uwaga, 15, co oznacza tysiące zrozpaczonych klientów, którzy kupili mieszkania i nie mogą się do nich wprowadzić. I Państwo jesteście dokładnie w takiej samej sytuacji. Czy Wy też kupowaliście swoje mieszkania z nadzieją na to, że będziecie już od półtora roku mieszkać?
Tak naprawdę mieszkanie kupił nasz syn, tak? Młody chłopak wziął kredyt na 30 lat, jego pierwsze mieszkanie miało być super, tak? No okazuje się, że nie jest fajnie. Boimy się, że syn zostanie bez mieszkania, z kredytem. No i nie będzie...
Z rodzicami.
I z rodzicami.
I z rodzicami, ale...
Taki włoski model rodziny.
Tak.
No dobrze, ale proszę Państwa, kiedy wy się dowiedzieliście o kłopotach tej firmy i kto was o nich informował?
Generalnie z mediów, tak? No to tylko już z mediów.
Z mediów i z tego, że zeszli wykonawcy.
Po budowie było widać, że ekipy się wynoszą.
No tak, a czy deweloper, nie wiem, mieliście jakieś pisma od dewelopera, albo wy sami się kontaktowaliście?
Nie było, nie miał kto budować.
Nie mamy w ogóle żadnego kontaktu z deweloperem. Aktualnie to nawet nie ma biura sprzedaży, jest zamknięte i nie da się dodzwonić do nikogo. Raz na jakiś czas odbiorą telefon, ale to jest raz na jakiś czas. Tutaj No przeważnie można było podjechać i jeszcze tam nam mówili, przekładali cały czas te terminy, a teraz nie ma nawet z kim porozmawiać face to face.
Tak, ale to był jeszcze czas, kiedy można było kupić mieszkania, dlatego oni tam byli.
No dlatego tak.
A w tym momencie, kiedy już mieszkań nie ma, kiedy wszystkie mieszkania są wykupione praktycznie, to tu w biurze sprzedaży nikogo nie ma. Nawet problem w tym momencie nawet jest, kiedy oni... Kiedy mieliśmy mieć już tą własność
Przeniesienie własności.
Mhm.
przeniesioną, za każdym razem musimy prosić kogokolwiek z biura, tak?
O dokumenty do banku, tak?
No to ja rozumiem, że teraz nie ma mowy o przeniesieniu własności.
A nie mamy do kogo się zwrócić, bo nie ma się do kogo dodzwonić.
Umowy kredytowe mają zawarty termin przeniesienia własności, tak? To wynika z harmonogramu, wiadomo i tak dalej. Ale teraz o co chodzi? Chodzi o to, że bank, jeżeli minie ten termin przeniesienia własności, prosi nas o przekazanie takiego dokumentu, czyli aktu umowy deweloperskiej. My takiej umowy nie jesteśmy w stanie przekazać, no ponieważ nie ma przeniesienia. I problem jest nawet po prostu, żeby zdobyć to pismo. Tak trzeba pisać maile, do tego musimy mieć jakąś podkładkę z banku, że faktycznie ktoś od nas tego żąda. Czyli to nie jest takie proste. Na takie pismo ostatnio czekaliśmy 3 tygodnie, przepraszam. Przy czym ten termin jak gdyby minął przeniesienia własności, bank nie dostał pisma, no i co się okazało? Synowi podniesiono marżę kredytu. No w tej chwili to pismo otrzymaliśmy, znowu kolejny aneks podpisać.
Czyli budowa stoi, a kredyt jest coraz droższy, coraz większy, coraz więcej płacicie?
Tak, coraz droższy. Znaczy coraz więcej. No dodatkowe koszty dochodzą, których można by było uniknąć.
Okej. A w jakim stanie są te wasze mieszkania? Bo pani mówiła, że tam zalega woda. W Rumi mieszkania były rozkradane, bo tak naprawdę podobnie jak tu. Czy tu jest jakaś ochrona? Ja nie widzę.
Nie ma żadnej ochrony.
Nie, ochrony nie ma żadnej.
No właśnie.
Nie ma żadnej ochrony, jak widać, że nawet jest garaż otwarty. Tak naprawdę to ogrodzenie niby jest, ale tak naprawdę każdy może sobie przejść i może tam wejść i wziąć sobie co chce.
Wy państwo macie jakiś pomysł, jak odzyskać te swoje mieszkania?
Lub zniszczyć po prostu.
Bo deweloper włożył głowę w piasek i on nie chce z wami rozmawiać. No to wy to mówicie, ja to słucham i potwierdzam. Co zrobicie?
Zrzeszyliśmy się w grupę, która działa z kancelarią GPLW, której przedstawicielką była pani mecenas.
Pani mecenas jest tu na naszym planie, będziemy za chwilę rozmawiać. Okej. I z jej pomocą chcecie odzyskać te mieszkania.
Tak, no, dokładnie. I tak jak powiedziała, jeżeli zrzeszymy się w odpowiednią ilość osób, jesteśmy w stanie jakby przejąć
I ją dokończyć.
No bo wasza inwestycja jest w całkiem jeszcze już dobrym stanie, no przynajmniej ją widać. Państwa mieszkanie jest na siódmym bloku, na siódmym piętrze bloku, którego nie ma, a który miał być oddany do użytku kiedy, powiedzcie?
Tak, dzień dobry panie redaktorze.
Dzień dobry.
No w tym momencie nasz blok powinien już mieć ponad siódmą kondygnację, natomiast nasze mieszkanie znajduje się na szóstej, dwa mieszkania. Natomiast jak widać, nasza inwestycja nie wyrosła jeszcze ponad grunt.
Pod koniec roku miało być oddane.
Dwa mieszkania to jest kupę pieniędzy. Ile wy zapłaciliście za te mieszkania?
W tym momencie teraz
No ponad 7, łącznie 780 tysięcy, w tym momencie mamy zapłacone 45%, to jest około 400 tysięcy.
400.
45% tylko za dziurę w ziemi zalaną,
Zalany beton.
Tak. To jest kolejna
zalany beton, tak?
Dokładnie, tak.
sytuacja, gdzie będziemy na pewno do banku zwracać się o jakąś aprobatę tego, na jakiej podstawie wypłacił deweloperowi za dane skończone
Wyjaśnienie.
Etap.
etapy.
No bo te fundamenty i płyta to chyba nie jest 40% budowy.
Dlatego że absolutnie, to jest 20%.
A skąd wy wiecie, że te 40% zostały już wypłacone?
Bo mamy to w harmonogramie spłat.
Tam są etapy, które powinny być zrobione.
Mamy etapy, mamy za to dokładnie płacimy i w tym momencie to, co zapłaciliśmy, powinno być na -1, czyli powinniśmy mieć garaże, własne garaże, już powinniśmy mieć
Garaże już powinny być zamknięte. Tak. Tak. Zadaszone.
zadaszone.
No dobrze, i o ile tam mieszkańcy mieli się wprowadzić półtora roku temu, to u was od 2 lat, jak mówiłem, hula wiatr i nic się nie dzieje. Co wy robicie? Jakie wy działania podejmujecie, żeby odzyskać te swoje pieniądze albo mieszkania?
My zrobiliśmy jedyną rzecz, którą zrobiliśmy w tym momencie, to do adwokata zgłosiliśmy się i dołączyliśmy do pozwu zbiorowego do prokuratury okręgowej w Łodzi.
Aha, czyli jest pozew zbiorowy wszystkich poszkodowanych przez Krejt, tak?
I tak. I dołączyliśmy do nich.
Okej.
Natomiast będziemy pewnie prekursorami tego, że będziemy chcieli też zebrać ludzi, którzy będą bezpośrednio uderzać w bank ING, który po prostu dopuścił się moim zdaniem dużego zaniedbania.
Czyli zbyt wcześnie wypłacił te transze pieniędzy, tak?
Oczywiście, bez żadnego jakby weryfikacji budowy, na jakim etapie ona jest, i wypłacił deweloperowi zbyt dużą transzę na to, co jest w tym momencie zrobione.
No tak. Proszę Państwa, tak naprawdę ten Łódź to jest takie zagłębie dewelopera Hrejt, bo poza Tuwima Gardens, tym osiedlem, poza Tuwima Sky, czyli wieżowcami, których jeszcze nie ma, no ale jest płyta wylana. Jest kolejna inwestycja, Łozowa 48. Tam tak naprawdę ma powstać ile bloków?
Bloków miało powstać około 8. Na pierwszym etapie miały powstać dwa bloki, z których nie powstał żaden, bo od wiosny tamtego roku na budowie nie dzieje się nic. Zostało nam...
8 bloków miało powstać, są fundamenty do 2, czyli dla 6 nawet nie ma żadnych fundamentów, tam po prostu rośnie trawa w polu?
Tak, to miały być kolejne etapy. Nasze etapy miały być skończone, tak jak mi mówi deweloper, do końca tamtego roku, czyli roku 24.
Czyli pan już powinien mieszkać w swoim mieszkaniu.
Tak, co więcej, deweloper w momencie sprzedaży obiecywał mi, że ja na pewno się wprowadzę, bo to jest łatwa budowa, a zależało mi na szybkości odbioru tego mieszkania, bo ja chciałem się do tego mieszkania wprowadzić razem z narzeczoną.
Czy państwo...
Tak samo w naszej inwestycji, ponieważ ja z kolegą Łukaszem dokładnie na tym samym osiedlu kupiłem mieszkanie i mam taką samą sytuację. Również bardzo zależało mi na czasie, żeby jak najszybciej odebrać sobie klucze do mieszkania, żeby się wprowadzić, żeby uniknąć sytuacji takiej, która no niestety mnie spotkała, czyli jednoczesny wynajem mieszkania, który no jak każdy wie aktualnie jest bardzo drogie.
No tak, żeby musieli podwójnie, podwójnie płacić, bo płacić raty kredytu i jeszcze wynajem.
I dodatkowo kredyt. Ja powinienem aktualnie móc już kończyć mieszkanie, Wykańczać, tak, wstawiać meble i tak dalej.
Odbierać klucze.
Na chwilę obecną nie stoi nawet ściana.
A czy to prawda, że deweloper zamierzał oddawać mieszkania w różnym terminie w tym samym bloku?
Tak. Zgadza się. Tak. Z tego, co nam wiadomo, to tak.
No to
Grudzień tamtego roku, a my kwiecień tego roku.
Tak. Ta sama inwestycja, ten sam blok.
czyli co, jedna klatka miałaby być oddana w grudniu, ale być może jedno piętro w grudniu, a w kwietniu.
Tak, też możliwe, że chodziło o piętra.
W momencie, kiedy zadawałem deweloperowi pytania, w momencie, kiedy już było wiadomo, zaczęli ludzie się gromadzić i zaczęło się robić wokół tego wielka sytuacja, zadawałem pytania, kiedy te bloki zostaną oddane. Kilka razy przekazały mi kolejne terminy, aż w końcu kontakt się urwał i przestał ze mną w ogóle rozmawiać. Po prostu mnie zbywa. Przychodziłem do dewelopera, posiedzieliśmy chwilę w ciszy, powiedział, że nie może mi udzielić takich informacji, aż sobie poszedłem i tak za każdym razem.
Czy państwo macie jakiś pomysł, jak nie wiem, albo odzyskać pieniądze, albo zmusić dewelopera do dokończenia budowy, do rozpoczęcia budowy tak naprawdę?
W naszym wypadku właśnie do rozpoczęcia budowy, ponieważ tak jak tutaj stoi przynajmniej jakikolwiek budynek, w naszym wypadku nie stoi nawet ściana.
Rozpoczęcia. Tak, tak, tak.
Poza wylanym betonem.
No i co? No i co pan będzie robił? Co państwo będziecie robić?
Na chwilę obecną złożyliśmy sprawę w sądzie przeciwko deweloperowi o rozwiązanie polubowne umowy. Nie, tego to się nie udało, więc no poszedł wniosek do sądu. Sprawa w sądzie jest. Oczywiście również dołączyliśmy do pozwu zbiorowego tutaj, jak i cała reszta. I walczymy z deweloperem. Mamy nadzieję, że tutaj państwo się wykaże odpowiedzialnością w tym temacie i jakkolwiek też będzie nam chciał państwo pomóc, ponieważ no sami mało możemy przeciwko takiej sile, jakiej jest ten deweloper.
Poszukajmy pomocy u mecenasa. Pani mecenas jest z nami. Pani słuchała tej rozmowy, słyszała pani z odległości.
Tak.
No właśnie, to jest w ogóle jakaś kompletna paranoja, bo o ile w Tuwima Garden tam stoją bloki, one no muszą być dokończone, nie wierzę, że tak się nie stanie. Stanie się. No to co? <laughs> To co robić w takiej sytuacji, gdzie ludzie mieli mieszkać, a jeszcze nawet fundamentów nie ma?
Przede wszystkim ważne jest, żeby nabywcy kontaktowali się ze sobą. Są różne grupy na portalach społecznościowych, gdzie można znaleźć osoby, które są tak samo poszkodowane tą sytuacją. W grupie można działać więcej, można właśnie iść w kierunku postępowania upadłościowego, postępowania restrukturyzacyjnego, zgłaszać propozycje układowe, dyskutować je, przejąć inicjatywę.
No tak, ale pani mecenas, tak, dobrze, ale konkretnie. Bo o ile taką budowę można dokończyć, mówiła pani w uwadze w TVN-ie, że można przejąć od dewelopera budowę i dokończyć własnym sumptem w cudzysłów, no to przecież ci mieszkańcy, ci ludzie, którzy nie mają nawet fundamentów, a pieniądze zapłaciliście ile?
Mhm.
40% zostało zapłacone już za mieszkanie.
40%. No to co oni mają zrobić? No bo przecież nie będą kopać fundamentów, nie będą prowadzić całej budowy od początku do końca.
To nie jest prowadzenie budowy własnym sumptem, tylko zaproponowanie nowego podmiotu, który przejmie kontrolę nad deweloperem, nad tą inwestycją i dokończy ze swoich środków te nowego
Nie mając na ten temat pojęcia.
Nowego podmiotu, czyli nowego dewelopera.
dewelopera.
Trzeba sobie poszukać, tak?
Tak, na rachunkach powierniczych dalej są środki pieniężne, które mogą dofinansować. Nowy podmiot może wejść, który Pomoże zrealizować te inwestycje, tak żeby wszyscy byli zaspokojeni.
No to proszę doradzić konkretnie tym ludziom z Łozowej. Zresztą podobna sytuacja jest tu w Sky. No, ale tak, co oni mieliby jutro, co oni mieliby jutro, pojutrze zrobić? No, ale tak realnie, tak konkretnie.
Znaleźć innych poszkodowanych, zebrać się w grupę, zgłosić się do dobrego doradcy i tam szukać pomocy.
Doradcy, czyli mówiąc wprost, no nie wiem.
Kancelarii prawnej, doradcy restrukturyzacyjnego.
Okej. Okej, i to się da zrobić.
Tak.
A jaka jest szansa na odzyskanie pieniędzy, gdyby ci ludzie, ktokolwiek z państwa jednej, drugiej, trzeciej budowy chciał się wycofać z tej inwestycji? To jest w ogóle możliwe?
Oczywiście można odstąpić od umowy, wyznaczyć deweloperowi dodatkowy termin na zawarcie umowy i odstąpić od umowy. Powinny wtedy zostać środki w całości zwrócone. Zostają zwrócone środki z rachunków powierniczych, a resztę powinien zwrócić deweloper. Przy inwestycjach po...
Powinien, a to jest, to się dzieje?
Musi, ale jeżeli jest zagrożony niewypłacalnością.
A musi.
<laughs> Jeżeli inwestycje są zawierane na podstawie nowej ustawy deweloperskiej, to jest też tak zwany deweloperski fundusz gwarancyjny, który zwraca te środki, jeżeli nie zrobi tego deweloper.
Proszę państwa, mamy szansę, że uda się przeprowadzić, dokończyć jedną budowę, rozpocząć drugie z pomocą prawników. No sami ludzie tego nie zrobią. Dziękuję, to wszystko z Łodzi. Przenosimy się do Rzeszowa, gdzie jest Daria Górka.
Ja myślę, że wiele z tych rad, które usłyszeli Państwo od rozmówczyni Ryszarda Cebuli, będzie też adekwatnych dla tych wszystkich ludzi, którzy są za moimi plecami, bo tam w Łodzi przynajmniej jedna z budów już stoi. Myślę, że wiele osób tutaj marzyłoby o czymś takim, bo tutaj hula wiatr za naszymi plecami i dosłownie i w przenośni. Resovia Sky, ten budynek, który miał tutaj powstać, miał być duży, monumentalny, nowoczesny, w otoczeniu zieleni, z panoramą miasta. Tak deweloper ten budynek reklamował i pod takim kątem go sprzedawał. Klucze do mieszkań pierwotnie miały być przekazane nabywcom już w styczniu tego roku, czyli właściwie mogliby ci ludzie, którzy są za moimi plecami, już tam mieszkać. Tymczasem tam nie ma nic, tam jest dziura w ziemi. Proszę pana, pan był jedną z tych osób, która kupowała te mieszkanie na samym początku, czyli pan te klucze już powinien mieć, tak obiecywano.
Tak, ja już 30 stycznia czy 31 powinienem dostać klucze do mieszkania.
Tymczasem widzimy, że tam za naszymi plecami nie ma nic. Kiedy pan się zorientował, że jest źle?
To było po wpłaceniu już drugiej transzy. Myślę gdzieś w marcu 22 roku wpłaciłem pierwszą i gdzieś pewnie po około roku ja już wiedziałem, że coś jest nie tak. Dzwoniłem nawet do sprzedawcy, a on mówi, wszystko jest w porządku, my tylko rzeczywiście mamy problem z wyłonieniem wykonawcy, ale lekki poślizg, podpiszemy jakiś aneks i będziemy wykonywać dalej.
No właśnie, ja myślę, że to w tej sytuacji jest takie bardzo trudne, że od początku ta sytuacja nie była jasno wam komunikowana.
No na pewno, bo Nie było zdecydowanie powiedziane, że zaczynamy w tym miesiącu, w następnym czy w którymkolwiek, tak? Tylko będzie, mamy lekki poślizg, nie wiadomo kiedy będzie i coś, ale będzie na 100%, na pewno będziemy wykonywać, proszę się nie martwić, cały czas takie informacje.
No właśnie, to jest ciekawe, bo pan już wiedział, że coś jest nie tak, a panowie w tym czasie w 2023 roku podpisywali umowy. I co panom mówili, że kiedy ten blok będzie oddany?
Ja miałem klucze odebrać w grudniu 2026 roku.
Pan?
W październiku 2026.
To jest ciekawe, że ta wersja zmieniała się cały czas. Ile pan zainwestował tutaj?
Ponad 170 tysięcy złotych.
Wydał. Pan?
Podobnie jak kolega w dwóch transzach.
Czy dzisiaj pan widzi jakiekolwiek szanse na to, żeby te pieniądze odzyskać?
No, w tym momencie takich szans nie widzę. Mamy nadzieję, że kiedyś, kiedyś może się uda, ze względu na to, że ta działka jest zabezpieczona przez prokuraturę i deweloper nic z tym nie może zrobić, więc może kiedyś po naszych długich próbach i staraniach uda się odzyskać. Jeżeli nie całość, to chociaż część naszych pieniędzy.
Żyjemy nadzieją i czekamy na pozytywne rozwiązanie tego wszystkiego.
Proszę państwa, to są ludzie, którzy stracili często oszczędności swojego życia. 100 tysięcy, 200 tysięcy, 380 mieszkań w tym bloku miało powstać. 1/3 z nich mniej więcej była sprzedana. To są dramaty ludzi, to są osobiste historie. My będziemy to opisywać państwu. Będziemy to opisywać państwu cały czas, zarówno historię tej budowy, innych budów dewelopera Hrejt, ale nie tylko. Oblicza patodeweloperki to jest cykl, który w Uwadze będziemy kontynuować. A kolejna odsłona tego cyklu już w przyszłym tygodniu na antenie Uwagi.